Hermes. Hermes był bogiem, do którego modlili się handlarze, złodzieje, podróżnicy, rzemieślnicy, politycy i myśliciele. Był uosobieniem sprytu, oszustwa i rozumu. Co ciekawe, czczono go również jako patrona sportu i przypisywano wynalezienie gimnastyki. Służył Zeusowi jako boski posłaniec, jednak jako bóg trickster sprawiał również mnóstwo kłopotów, a te zaczęły się zaraz po jego urodzeniu. Hermes i Apollo. Zeus spłodził Hermesa z boginią Mają. Dziecko urodziło się na górze Kylene, w pokrytej asfodelami Arkadii. Zaraz po urodzeniu zakradł się on do trzody tesalskiego króla Admeta i uprowadził całe stado, które należało do Apollina. Wywiódłszy je krętymi ścieżkami w góry, szedł tyłem, żeby zmylić ewentualny ślad pościgu. Pogroził boskim spojrzeniem mijanemu starcowi. Później usiadł nad rzeką i zjadł jednego z wołów. Następnie znalazł jeszcze żółwią skorupę, do której przymocował kawał kija i końskie włosie, tworząc z niej pierwszą na świecie cytrę. Ostatecznie zmęczony wrażeniami całego dnia, wsunął się w kołyskę i usnął. Problemy zaczęły się nad ranem, kiedy Apollin zorientował się, że jego stado zaginęło. Od razu rozpoczął śledztwo i ruszył w pościg za rabusiami. Dosyć szybko odnalazł chatę Mai i kołyskę z małym Hermesem. Maja rozbawiona pokazała Bogu dziecko i wyjaśniła, że nie wie ono jeszcze, co znaczy w ogóle krowa. Złodziej w tym momencie nie wytrzymał i parsknął śmiechem, zdradzając swoje postępki. Szybko jednak przekupił swojego przyrodniego brata cytrą z żółwiej skorupy, którą mu podarował. Apollo, zafascynowany zarówno dzieckiem, które tak sprytnie chciało go oszukać, jak i niesamowitością instrumentu, nie mógł długo się gniewać. W zamian Bóg Słońca podarował bratu laseczkę leszczyny. Był to magiczny przedmiot, który załagadzał wszystkie spory. Laska rzucona pomiędzy dwa węże sprawiła, że te od razu złączyły się na niej w uścisku. Tak powstał kaduceusz, jeden z symboli Hermesa. Hermafrodyta. Chociaż można wymienić przynajmniej kilka mitycznych postaci, które były dziećmi Hermesa, najbardziej znaną z nich był Hermafrodyta. Dziecko Hermesa i Afrodyty, które po rodzicach odziedziczyło zarówno imię, jak i cechy płciowe. Przedstawiano Hermafrodytę na starszych greckich rzeźbach jako pięknego młodzieńca z piersiami. Później natomiast wyobrażano go jako Afrodytę z męskimi genitaliami. Część mitów podaje, że Hermafrodyt urodził się bez płci. Owidiusz jednak wskazuje na inny rozwój wydarzeń. Podawał on, że Hermafrodyt urodził się jako piękny młodzieniec, w którym zakochała się nimfa Salmakis. Miłość ta jednak przeraziła młodzieńca, który ratując się przed nią, rzucił się do pobliskiego zdroju. Zakochana nimfa wskoczyła za Hermafrodytem i objęła go tak mocno, że ich ciała splotły się w jedno.
Przedstawienie Hermesa. Samego Hermesa rzeźbiarze przedstawiali różnie. Pierwsze poświęcone mu pomniki to hermy, od których bóstwo wzięło swoje imię. Były to przydrożne kamienie milowe, które z czasem stały się obiektem kultu podróżnych. Później hermy ewoluowały, stając się przedstawieniem brodatego mężczyzny, a właściwie jego osadzoną na słupie głową. Ostatecznie jednak postać Hermesa wyewoluowała do urodziwego nagiego młodzieńca z przerzuconą niedbale przez ramię chlamidą. Dodatkowymi atrybutami boga był podróżny kapelusz, petassos, do którego przytroczone były niewielkie skrzydełka. Podobne skrzydełka miał Hermes rzeźbione u sandałów, a w dłoni oczywiście dzierżył kaduceusz, wężową laskę, prezent od Apollina.